Witam. W tym filmiku pokażę Wam multiszlifierkę z akcesoriami. To jest akurat firmy Niteo Tools. To jest bardzo tania firma z Biedronki. Importowane są rzeczy tam. Więc tą kupiłem jedynie za sto złotych. To jest naprawdę tanio, więc prawdopodobnie to nie jest najwyższa jakość, ale testowałem wiele razy i po prostu pomogło mi naprawić wiele rzeczy. Także no, sprawiła się bardzo dobrze. Gdybym musiał te rzeczy oddać do profesjonalnego serwisu lub po prostu zakupić jakieś inne narzędzia, to by wyszło drożej. Także zaoszczędziłem, więc uważam, że jest godna polecenia. Więc co tutaj jest w zestawie? No więc na początku jest ta multiszlifierka. Taka mała, wygodna, jak wszystkie. Tutaj widzimy, mamy sześć różnych trybów szybkości. Pierwszy, no pierwszy to w zasadzie wiecie, tylko się kręci, rozgrzewa. Od drugiego można już zacząć coś robić, trzeci, czwarty, piąty, szósty, szósty wiadomo, trzeba się wierci w metalu. No i to jest max. Tutaj mamy włącznik włącz, wyłącz. I tutaj na końcu mamy dwie możliwości. Tym guzikiem, kiedy go wciśniemy i krę-, to wtedy możemy odkręcić tą część na samej górze. Tutaj, jak widzicie, tak jak w wiertarkach jest taka końcówka. W tą końcówkę wkładamy wiertło albo jakąś, jakąś tarczę. Nakładamy najpierw to, potem to, no i tutaj tą tarczę czy wiertło. Po czym trzymając ten guzik, to jest ważne, dokręcamy na maksa. Takim tutaj jest w zestawie też kluczyk specjalny do tego, żeby dokręcić mocno, żeby się nie odkręciło. Ale to tak jak w wiertarkach, tylko w wiertarkach jest taki bardziej taka zębatka jakby. No, to pokazywałem, to można zamiast tego małego tutaj plastikowego włożyć taki duży do trzymania całą ręką. Tego nie używałem jeszcze, nie wiem, mi się nie przydał, wystarczyło mi póki co zwykłe trzymanie, nawet jak wierciłem. Takie coś mi się na razie nie przydało. Zresztą myślę, że jeśli naprawdę by było potrzebne, to znaczy, że próbujemy coś o wiele za mocnego dla tak małej szlifierki. To powinno być po prostu, powinno być narzędzie do małych spraw, niezbyt ambitnych. Do innych trzeba wiertarkę użyć, bo to się rozwali. Robiłem w sumie tą szlifierką na razie z dziesięć różnych prac. Przy piątej, czy w zasadzie przed włączeniem szóstej, przestała działać. Więc no myślałem, że po prostu koniec, trzeba będzie wywalić, wiadomo, z Biedronki, ale wystarczyło odkręcić tak naprawdę i poruszać tam silniczek, potem już nie było żadnego problemu. Coś tam po prostu albo wyskoczyło, albo się odłączyło, ale to na żadnych nawet kabli, żadnego lutowania, po prostu poruszać. I teraz znowu sprawdza się bardzo dobrze.
Mamy tutaj w komplecie taki oto przedłużacz do wiertła, czyli w zasadzie montujemy tą część do, do tego, do tej końcówki i wtedy wiertło można podłączyć tutaj i mamy jakby przedłużone. Tego też jeszcze nie używałem, moim zdaniem nie przyda mi się, no ale jest zawsze coś, jak chcę coś wykręcić gdzieś tam za jakąś szafką, gdzie się nie da dosięgnąć, no to jest dobry pomysł. Jeśli chodzi o same narzędzia, to jest ich całkiem sporo, w jakości całkiem ok. Jest oczywiście instrukcja, w której wszystko jest wypisane, co do czego. Jakby ktoś nie wiedział, nie chciał się pomylić, no to kolory są różne. Tu wszystko jest opisane w kilku językach. Jak widać. Wszystko jest pokazane, ile ma wiertło, jakie obroty, no i zastosowanie. I tutaj mamy takie różne okrągłe jakby tarcze do drewna głównie, albo do szlifowania jakiegoś metalu, gumowe do polerowania, filcowe do polerowania, jakieś tam kryształy, coś takiego. Różne takie małe wiertła, czy z taką kulką na końcu chropowatą, to jest wiadomo do, do robienia dziur w kamieniach. Żeby założyć takie oto jakby tarcze zwykłe, szlifierskie, czy to po prostu o jak tutaj. Mamy takie dwa pręciki. Tutaj wykręcamy śrubkę i już po wykręceniu między te dwie takie plakietki kamienne wkładamy. Wtedy nie ma żadnego poślizgu i się kręci. Bardzo dobrze tnie. Tutaj nie mam w ogóle do czego się przyczepić. Tutaj mamy nawet taki fajny do polerowania z takimi różnymi, jak widzicie, kawałkami papieru ściernego. I duży zapas bardzo piłek, czy tam tarcz do szlifowania. To jest bardzo fajna sprawa, bo tutaj się nie, nie wyrobi tak szybko. Można robić sporo rzeczy. To by było mniej więcej na tyle. No, powiedziałem ogólnie, jak się sprawował u mnie. Uważam, że warto kupić, bo stówa to naprawdę malutkie pieniądze, a może oszczędzić wiele problemów. To każdy powinien mieć. No może to nawet ostrzyć jakieś noże, ewentualnie inne narzędzia sobie porobić z tym. Więc to jest naprawdę podstawa. Tu choćby nawet mam sam taki kamyczek do ostrzenia ostrzy, więc jest kompletny. Warto kupić, polecam.
Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. Na większość postaram się odpowiedzieć. I czekajcie na następne filmiki.